Szeroki kąt. Test telefoto. Główny obiektyw. trzy na Samsungu, dwa na Sony, trzy i pół na Sony, pięć i pół na Sony, pięć dwa raczej. dziesięć na Samsungu, dziesięć na Sony, w którym jest lepiej. piętnaście Sony to jest max i dwanaście Samsung to jest max. W którym wygląda lepiej? Jacyś tam ludzie. Dajcie znać w komentarzu, które wygląda lepiej. Wróćmy sobie. Samsung Sony i teraz przejdźmy sobie w szerokim kącie. To nie jest najszerszy kąt, możemy zrobić jeszcze szerszy, ale w ten czas wyłączymy stabilizację. Główny obiektyw. Stabilizacja jest ustawiona na maksa. Kolory. Przednia kamera w obu przypadkach w trzydziestu klatkach na sekundę. Keystone jest w... Mogę wyłączyć? Nie wiem, czy nie mogę wyłączyć. I w obu wygląda całkiem fajnie. Autofokus jest w Samsungu, w Soniaczu nie ma. Jaka jest różnica? Różnica jest taka, żebym ci chciał pokazać na przykład napis w Sony, to i tak jest tak ciemno, że nic nie widać. W Samsungu? Szachmat. Szachmat, panie. I niepotrzebny jest jakiś showcase czy coś takiego, jak w tym Sony, że showcase, że showcase. Tylko, ja nie wiem, czy ta kamera nie jest, nie jest brudna. Tylko normalnie masz automatycznie od, od zawsze, a Sony wymyśla showcase. <laughs> Ale było fajne. Zdjęcie. Definitywnie Sony tutaj nie przesyca tak nam pięknie kolorów i to wygląda bardzo naturalnie. Pamiętam to zdjęcie i pamiętam, jak je robiłem pięknie i tutaj mam również ostrość w Sony jakoś złapało lepiej, jeśli chodzi o makro, ale tutaj przy czerwonym zobaczcie, jak jasny jest czerwony na Sony i pamiętam, jak robiłem to zdjęcie i powiem wam, że jednak tutaj ten czerwony był czerwony. Nie był taki jasno-czerwony, był czerwony, tak jak w Samsungu, aczkolwiek Samsung troszkę bardzo czerwony, ale ten kwiatek był taki czerwony, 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 jak krew, dosłownie.
I tu jestem po stronie Samsunga. Wręcz identyczne te zdjęcia są, jeśli chodzi o lodzika. To jakby więcej de- detali, zmarszczek na ręce jest na dłoni w Samsungu. To jakby było mniej, prawda? Mniej ostre zdjęcie. Ciekawe, ciekawe to jest. Jeśli chodzi o las, to praktycznie nie ma różnic. Delikatne różnice w kolorystyce. Przesycenie w Samsungu to jest znana i lubiana sprawa. Tutaj definitywnie Sony zdjęcie. Samsung tutaj nam ten żółty to przesycił wszystko maksymalnie. Kwiaty wręcz identycznie. Z bliska kwiaty, kolor, no powiem wam, że Sony robi robotę, nie? Tutaj jest troszeczkę nieostro, ale tu już zrobiłem jeszcze raz. To jest inna og- ogniskowa, więc zdjęcia czasami są dalej lub bliżej, no bo rozumiesz, to jest inny telefon. Ale ogólnie jestem zadowolony. Proszę bardzo. Wow, w obu pięknie. W słabym oświetleniu. Oba ładnie. Zobaczmy jeszcze jakieś samochody. No może Sony troszkę dalej, ale oba wyglądają spoko. Niebieski. Oba spoko. Zrobimy jakiś budynek. No definitywnie troszkę ciemniej jest w Soniaczu, ale jak zrobimy zbliżenie, no ta ilość pikseli jest tutaj widoczna, prawda, że tu mamy sześćdziesiąt cztery, a tutaj dwanaście, ale to tylko przy gigantycznym zbliżeniu takie różnice są widoczne. Proszę bardzo, różnice nie są jakieś drastyczne. Zobaczmy sobie śmigłowiec. W obu fajnie. Zobaczmy sobie kwiaty. No nie jest to, nie są to takie różnice, w których, do które miałbym zapłacić trzy razy tyle. No tutaj niestety nie, nie zrobiłem w cztery na trzy, to przepraszam, ale te selfie są podobne. Jakoś trzy razy tyle płacić za smartfon. Nie czuję tego. Może wy czujecie, dajcie znać w komentarzu i może znaleźliście tego kota, to możecie dzwonić.